Co ci? Ty chrupałeś.
<laughs> Zamknij drzwi za sobą. Patrzę na te drzwi tutaj, granatowe.
Tu, te? Gdzie znaczy na żółto?
Mhm, tak, tak. O, o! Gościu gadał jakiś, że idzie inne.
Mhm. Idą, dostał dwóch.
Oczywiście.
Jest za pociąg, jest za tobą, za tobą, za tobą!
Ło. O,
Co zrobił? <laughs> Zakładnika, kurwa, tej. Ja pierdolę, tej. Co to się odjebało? <laughs> Jeszcze kuźwa mnie obijał ten, ogwałcił mnie, ten, ogwałcił. <sighs> Moja dupa bardziej zgwałcona się nie czuła od wieków. <laughs>